Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy pyszne i proste przekąski z parówek. W cieście francuskim, w octowej marynacie, w cieście kukurydzianym, drożdżowym, zawijane w boczku. Po prostu pyszne. Zapraszam na przepisy.
Zaczniemy od czeskich utopeńców. W garnku przygotujemy zalewę. siedemset pięćdziesiąt mililitrów zimnej wody, sto pięćdziesiąt mililitrów octu dziesięcioprocentowego, dwie łyżeczki czarnego pieprzu w kulkach, trzy liście laurowe i siedem kulek ziela angielskiego, łyżeczkę soli i dwie łyżeczki cukru. Zalewę musimy zagotować. Zagotowana zalewa. Możemy ją wyłączyć, przykryć i zostawić do ostygnięcia.
Zalewa już prawie wystygła, więc mogę przygotować pozostałe składniki. Jedną lub dwie cebule kroję w półplasterki cieniutkie, paprykę w paski, czosnek również kroimy w plasterki. W słoiku układamy na przemian cebulę, paprykę, czosnek i serdelki wieprzowe. Jeśli chcielibyście, żeby zrobiło się szybciej, możecie również je przekroić na połowy.
Dodaję sobie jeszcze około jednej trzeciej łyżeczki płatków ostrych chili. E, jakbym miała ostrą papryczkę czerwoną, to wolałabym ją pokroić, ale w tej chwili nie mam, więc muszę sobie tak radzić. I teraz tylko wystarczy zalać zimną zalewą. Całkowicie, żeby przykryło nasze warzywa. Możecie przecedzić od pieprzu i od wszystkiego, ale ja kilka kulek pieprzu lubię dać na sam wierzch. Słoik zamykamy i zostawiamy tak nasze parówki w pokojowej temperaturze na około jedną dobę. Na po tym czasie wstawiamy je do lodówki. W lodówce lub w innym chłodnym miejscu powinny stać jeszcze około siedmiu dni. Po siedmiu dniach możemy je zajadać.
Mamy ciasto francuskie, musimy je pokroić na krótkie kawałki, tak żeby były dłuższe, mniej więcej o dwa centymetry z każdej strony, tak żeby zawinąć je delikatnie, o tutaj, mniej więcej tak potrzebujemy ciasto, tak szerokie, żeby całą parówkę można było w nie zawinąć. Nie kroję do końca, bo jak widzicie starczy mi na długość parówki tak, że tu jeszcze spokojnie zawinę jakąś jedną w poprzek. Parówkę zawijamy, odstawiam na bok. Kolejną zawijam, odstawiam. Możecie wykorzystać ten papier, na którym było ciasto francuskie i na nim upiec parówki, albo dać swój papier. Musimy teraz je jeszcze naciąć. Do tego potrzebujemy dwie słomki lub jakieś łyżki, żeby po prostu sobie podłożyć z boku i nie naciąć do końca naszych parówek. Nakrajamy je do samych rurek. I gotowe. Parówka się rozchodzi nam, jak widzicie, i tym ciastem ją do siebie sklejamy. O. I mamy kwiatuszek. Układamy go na blaszce i robimy tak kolejny. Tylko tu jest też trochę za dużo ciasta. Dwie rurki podkładamy. Parówki gotowe. Teraz jeszcze odrobina oliwy, około dwie łyżki. Troszkę suszonego, granulowanego czosnku, szczypta, pół łyżeczki w zasadzie ulubionych ziół. U mnie zielona czubryca, moja ulubiona. Odrobinę słodkiej czerwonej papryki i sól. Mieszamy i smarujemy po wierzchu paróweczki.
Tak przygotowane paróweczki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza z termoobiegiem i pieczemy do zrumienienia około piętnaście minut. I gotowe.
Najlepiej smakują na ciepło, ale na zimno są równie pyszne. Podawajcie najlepiej z keczupem lub czosnkowym sosem.
Zaczynamy od przygotowania rozczynu z drożdży. Mam tutaj pół szklanki mleka ciepłego. Wleję sobie do pojemniczka większego. dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży, już rozdrobnionych. Dwie łyżeczki cukru. I mam również przygotowaną mąkę, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej. Zabiorę sobie od niej taką czubatą łyżkę, dodam do mojego rozczynu, zamieszam, nakryję i odstawię dosłownie na dziesięć minut. dziesięć minut minęło, rozczyn podszedł do góry, zaczął rosnąć, więc możemy robić dalej nasze ciasto. Do mąki dodam sobie troszkę więcej niż pół łyżeczki soli. Zamieszam. Dodam jedno jajko i mój rozczyn z drożdży. Wyrabiam gładkie ciasto. Ciasto gotowe, wyrobione, możemy robić dalej. Na stolnicę posypaną odrobiną mąki wykładam sobie małą kulkę ciasta. Ciasta nie ma za wiele, bo to jest na dosłownie porcja na około ośmiu parówek. Rozwałkowujemy cienko. Ciasto kroimy w jak najdłuższe paski.
Mam plaster żółtego sera i parówkę. Parówkę możecie przekroić sobie na pół, możecie wzdłuż lub całe jedne. Ja robię w całości, bo lubię, żeby to wyglądało jak hot dog. Na plaster żółtego sera wyciskam odrobinę keczupu i musztardy, ulubionej musztardy. Przełożyłam sobie do woreczka strunowego, żeby po prostu łatwiej mi się wyciskało. Możecie dać ostrą, łagodną, jaką lubicie. Na to dajemy parówkę. Zawijamy i następnie owijamy plastrem naszego ciasta. Całkiem dokładnie i szczelnie. Jak nam się skończy, to dokładamy kolejny pasek. I gotowe. Układamy na blaszce od piekarnika, wyłożonej papierem do pieczenia. I tak robimy, aż nam zabraknie ciasta. Moje hot dogi już są prawie gotowe. Piekarnik już rozgrzany do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza z termoobiegiem. Jeszcze tylko jedno jajko roztrzepię i posmaruję nim moje hot dogi. Na wierzch posypujemy jeszcze odrobinę sezamem.
Wstawiamy do piekarnika i pieczemy około piętnastu minut.
I gotowe.
Przygotowanie corn dogów zaczynamy od zrobienia ciasta. Do pojemnika wlewam pół szklanki mleka, wbijam jedno jajko, trzy czwarte szklanki mąki pszennej, pół szklanki mąki kukurydzianej i jeszcze przyprawy, pół łyżeczki słodkiej mielonej papryki, pół łyżeczki soli i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszamy wszystko razem dokładnie.
Ciasto powinno być gęste, ale nie za gęste. W razie potrzeby dolejcie odrobinę wody.
Taka konsystencja jest idealna. Przekładamy ciasto do jakiegoś wąskiego kubka, szklanki. Parówki około osiem dziewięć sztuk. Kroimy na pół. Każdą nabijamy na długą wykałaczkę. Rozgrzałam w garnku olej i teraz parówki zamaczamy w cieście i wrzucamy na rozgrzany olej. Zmniejszamy odrobinę gaz, żeby nie był za mocny i wrzucamy nasze paróweczki.
Nasze corn dogi smażymy około pięciu do ośmiu minut, w zależności jak mocno rozgrzany jest olej, aż będą ładnie brązowe. Gotowe wyjmujemy na ręcznik papierowy i smażymy kolejne.
Robimy kolejne parówki. Nakrajamy każdą parówkę w środku. Przecinamy nie do końca i tak prawie do dołu, ale nie do końca, żeby tu nie była pod spodem rozcięta. O, żeby była mniej więcej tak. Nadziewamy ją żółtym serem w plastrach. Ile się zmieści. I owijamy plastrem wędzonego surowego boczku. I gotowe. Teraz jeszcze na wierzch posypię sobie odrobiną słodkiej czerwonej papryki i jakimiś swoimi ulubionymi ziołami. Wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy około dwadzieścia minut.
I gotowe. Pychotka. Jeśli podobały się Wam moje przepisy, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, który najbardziej i czy Wam smakowało. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTubie, gdzie znajdziecie różnych dużo przepisów na przekąski i nie tylko. Do usłyszenia!